Powstrzymajcie go!
Uspokój się!
Nie!
Przestań. Przestań to robić.
Powstrzymajcie go!
Poz pozwólcie mi skończyć.
Przyjacielu, to
Nie, nie
Przestań!
błąd!
możesz.
Możesz nam robić jeszcze lachę na wiosce, przydasz się do czegoś.
Warto jest żyć. Jeszcze jest nadzieja.
Znaczy, znaczy się, twoje życie ma jeszcze sens i możesz jeszcze wiele osiągnąć. <clears throat> A tu jesteś.
Co to
Przy,
Co to było?
Możesz
byczku,
za życie w takim
na polu
ciepły będziesz
świecie?
pracować.
ważny lepszy.
Zastanów się.
A nie mój cyrk, nie moje małpy. Ale czemu...
Pomocy!
Spokojnie, zostawcie go! Nie zabijaj się! Kurwa no! Dobra, zobaczmy, co miał przy sobie.
E, umarł chyba.
Spokojnie, tylko go ogłuszyłem.
Zabiliście go!
Nie, on nie żyje.
Zabiłeś go!
<laughs> On nie żyje, nie ma pulsu.
O kurwa.
A miał coś fajnego?
O kurwa.
Nie ma pulsu, chłopak.
Zobaczmy, co miał. Przynajmniej.